Czytaj, czy coś napisali. Coś o Maciaku chyba napisali. I możemy, bo robimy live'a nie po to, żeby nie mieć z wami,
Maciak prezydentem to homoseksualne lub zoologiczne widzę pierwszą damę.
czyli to patologiczny komentarz.
A to ten, co wczoraj cię namówił, żebyś przez mikrofon gadał akurat.
No niestety
Widz. Nagłośnienie znowu pisał, że
nie lubi, nie, ten człowiek nie lubi Maciaka, najwyraźniej.
nie lubi. Tak.
Nie lubi, nie.
Następny komentarz był na retransmisja z kanału Russia Today.
A to jakiś
<laughs> Inny.
pisowiec, no wiadomo, nie lubi słowiańskiego imperium o nazwie Rosja.
Paweł z Knyszyna napisał, no dzień dobry, a co Adam na bezsenność cierpi?
O, pozdrawiamy Nie, czekałem na Rafała do 3:00 w nocy, to Rafał raczej na bezsenność. Ja padam na mózg, wypiłem dwa, no właśnie, dwa, słuchajcie, energetyki musiałem wypić, żeby na Rafała poczekać, ale my tak rzadko się widzimy.
Pawle z Knyszyna, skoro to napisałeś, to sam nie śpisz, więc...
Teraz udało mi się wolne jakieś załatwić, więc nagrywamy ten dla was materiał. Wy nawet nie wiecie, że my po prostu swój czas, zamiast spać, to oddajemy dla was, widzów, ale czujemy taką chyba potrzebę, nie?
Tak, tak, wygadanie się. <laughs> Przegadania pewnych tematów.
Nie no, trzeba przegadać, ale nie ma czasu, nie ma czasu.
Nie ma czasu, no.
Jak pracujemy, to ja pracuję, ja w ogóle nie wiem.
Mhm.
Ja ostatnio nagrałem taki materiał na moim kanale, Adam Czeczetkowicz.
Mhm.
I ja tam ledwo mówię, słuchajcie, ledwo mówię.
Mhm.
Mam dobry mikrofon, super, bo kupiłem znowu tego boja, gdzieś tam zgubiłem.
Mhm. Mhm.
Boja, nie?
Mhm.
Bardzo dobry dźwięk, ale ja sam słyszę, że ja po prostu tak mówię, jakbym umierał, nie?
No tak, szczerze mówiąc, to słuchajcie, idziemy spać, wstajemy, potem mamy różne zajęcia w dzień.
Idziemy spać, bo musimy przeżyć. No.
Na przykład mamy jutro, znaczy dzisiaj szkolenie komisji 3 godziny, komisji wyborczych, więc nie znaleźlibyśmy w czasie dnia, żeby usiąść na przykład i 2-3 godziny nagrać coś, więc dlatego tak.
Tak, idziemy na szkolenie. Kurde, idziemy spać, bo nie zdążymy nawet na ostatnią sesję. Czasu. Nie, nie ma szans. Nie ma szans, bo to wiesz, między śniadaniem a obiadem cały dzień, wiesz, a trzeba jakieś rzeczy robić jednak.
<laughs> Tak. <laughs> No. Pozdrawiamy gumiaczki eksperto z Nadodry, tak, pozdrawiamy, tak, tak, no.
Powiem więcej. Uwaga, wy macie teraz najlepszą jakość, bo wszyscy śpią i internet jest najlepszy.
Mhm. Jeżeli chodzi o transmisję przez internet na żywo, to faktycznie przynajmniej ten obraz nie jest spikselowany.
No, tak. Ale przynajmniej z mojego tego... Właśnie, bo ja robiłem o wczesnych godzinach, to nie było widać, nie było słychać, a macie na żywo, więc no, technologia jest na takim poziomie, że tylko w nocy.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Także pozdrawiamy was wszystkich widzów, o tej porze niezwykłej, że byliście, napisaliście, oglądaliście.
Tak jest. Nocne rozmowy. Nocne rozmowy. Mam nadzieję, że przeżyjecie nas kolejny dzień jakoś.
Kopia będzie, może nie skasują.
Może, może.
Obejrzycie też, może ktoś inny obejrzy.
Może, może. A.
No i tyle.
Na pewno kopia jest w policji, na EBW i w Wądriku.
Tak.
Bo oni zawsze to robią.
<laughs> Tak, wyłączę, ja dam transmisję i idziemy w takim razie spać.
Dobra. Sława wielkiej Polsce od Morza Bałtyckiego po Morze Czarne. Resztę sobie dodajcie sami.
Tak jest.
Cześć.
Pozdrawiamy.
Pyk.
No.
Pyk.